dziesiątego lutego dwa tysiące czternastego roku. O godzinie piątej trzydzieści w pobliżu stacji Warszawa Wesoła pociąg Elf szybkiej kolei miejskiej uderzył w stojącego na szlaku E N pięćdziesiąt siedem Kolei Mazowieckich. Na szczęście w obu pociągach była tylko garstka podróżnych. Niektórzy odnieśli nieznaczne obrażenia, tym pomocy udzielono na miejscu. Dlaczego Elf uderzył w skład Kolei Mazowieckich? Najpierw musimy wiedzieć, dlaczego E N pięćdziesiąt siedem w ogóle stał na szlaku. Otóż pociąg ten około godziny piątej siedemnaście odjeżdża z przystanku w Wesołej. Po przejechaniu około trzystu metrów skład ten doznał nagłego spadku napięcia w sieci trakcyjnej, co spowodowało spadek powietrza w głównym przewodzie hamulcowym i w konsekwencji zatrzymanie pojazdu. Maszynista podjął próbę ponownego uruchomienia pociągu, a gdy to się nie udało, zaczął szukać miejsca ucieczki powietrza. Maszynista nie powiadomił dyżurnego ruchu o postoju na szlaku. Gdyby to zrobiono, do wypadku prawdopodobnie by nie doszło. Ale teraz ważniejsze pytanie. Dlaczego skład S K M uderzył w zepsutą jednostkę Kolei Mazowieckich? Aby odpowiedzieć sobie na to pytanie, musimy dokładnie prześledzić drogę pociągu S K M. Pociąg ten około godziny piątej szesnaście odjeżdża ze stacji Warszawa Rembertów. Zaraz potem następuje spadek napięcia w sieci trakcyjnej, co zajęło maszynistę. W ostatniej chwili zauważa on sygnał stój na semaforze S B L. S B L, czyli samoczynna blokada liniowa, polega na tym, że dany szlak z takim systemem jest podzielony na odcinki. Na jednym odcinku, czyli na jednym odstępie, może znajdować się równocześnie tylko jeden pociąg. Przed każdym odstępem stoi semafor, który pokazuje, czy odstęp za nim jest wolny i czy w tym przypadku kilka kolejnych odstępów jest wolnych. W przypadku wyświetlenia na takim semaforze sygnału S jeden stój, maszynista powinien zatrzymać pociąg, podać sygnał dźwiękowy R P jeden baczność, powiadomić dyżurnego o sytuacji i kontynuować jazdę z prędkością nie większą niż dwadzieścia kilometrów na godzinę. Maszynista S K M, zajęty usterką, w ostatniej chwili zobaczył sygnał S jeden stój na semaforze przed odstępem, na którym stał zepsuty pociąg Kolei Mazowieckich. Mechanik zaczął hamować, ale nie zdążył zatrzymać się przed semaforem. O fakcie tym powinien bezzwłocznie powiadomić dyżurnego ruchu, ale tego nie zrobił. Zatrzymał się na stacji Warszawa Wesoła, a potem ruszył z przystanku, rozpędzając się do sześćdziesięciu dwóch kilometrów na godzinę. Dlaczego maszynista tak bardzo rozpędził skład, chociaż wiedział, że odcinek S B L przed nim jest zajęty?
Prawdopodobnie zapomniał o tym lub był przekonany, że skład Kolei Mazowieckich zwolnił już odstęp. Po około dwustu metrach spośród mgły i szarej pogody wyłonił się zepsuty E N pięćdziesiąt siedem, który nie miał zapalonych końcowych świateł pociągu. Maszynista wdrożył hamowanie awaryjne i zwolnił do około trzydziestu sześciu kilometrów na godzinę. W wyniku zderzenia pociąg Kolei Mazowieckich został przesunięty o sześć metrów do przodu. Dlaczego jednak E N pięćdziesiąt siedem nie miał zapalonych świateł końcowych, tak zwanych końcówek? Otóż maszynista w celu zresetowania składu wyłączył na chwilę baterię, co spowodowało zgaśnięcie tych świateł. Pociąg Elf należący do S K M naprawiono, a z E N pięćdziesiąt siedem zezłomowano jeden człon. Wśród przyczyn pierwotnych zaistnienia wypadku Komisja Kolejowa wskazała niezachowanie ostrożności przez maszynistę S K M po minięciu przez pociąg S K M samoczynnego semafora odstępowego wskazującego stój i niepowiadomienie niezwłocznie przez niego dyżurnego ruchu o nieprzewidzianym zatrzymaniu pociągu na szlaku. Do przyczyn pośrednich zdarzenia zaliczono brak reakcji kierownika pociągu S K M przebywającego w kabinie maszynisty na nieprawidłową obsługę pociągu przez maszynistę, niepowiadomienie przy użyciu radiołączności pociągowej przez maszynistę Kolei Mazowieckich dyżurnych ruchu przyległych posterunków ruchu o niezamierzonym zatrzymaniu pociągu na szlaku, co skutkowało niezorganizowaniem osłonięcia pociągu, a także wygaśnięcie sygnału końcowego pociągu P C pięć. Zdarzenie miało również przyczyny systemowe określone przez komisję. Brak możliwości awaryjnego osygnalizowania czoła i końca pociągu w przypadku niezamierzonego jego zatrzymania w celu usunięcia awarii. Tymczasem to już na tyle. Jeśli podobał Ci się odcinek, zostaw subskrypcję i komentarz. Cześć!